Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Goticzka. No i cóż, ruszamy dzisiaj dalej po tej plaży, doszukując się wszelkich jaszczurów i tym podobnych bestii, które możemy naszym mieczykiem utłuc. A poza tym oczywiście zwiedzamy lokację nowej lokację, tak. Zwiedzamy całą tej okolicę nowej lokacji, którą jest właśnie Fort Azgan, należący do paladynów Innosa pod dowództwem Lorda Hagena, który, jak sam powiedział, większość tu wojska musiał zostawić, ponieważ w Khorinis nie było po prostu tego wojska miejsca. I tam widzę przeciwnika, z którym sobie nie poradzimy już za pomocą normalnego mieczyka, a zwłaszcza tak słabego mieczyka, jakim jest Skrzyp Przeznaczenia. Niby nie jest słaby, jak powiedziałem, jest świetny, bo nawet z zombiakami sobie dawał radę, ale no, na jaszczury on jednak nie wystarczy. Raczej gdyby one tym nie podpalały, to spokojnie, ale jako że podpalają, to jest bez sens. Naprawdę nie ma sensu się z nimi tłuc. Chodź, jaszczurko, no chodź. O, masz. Dobra, głos strażnika załatwił sprawę. Jeszcze raz. I jeszcze raz. No i został tutaj ostatni ognisty jaszczur. I on też idzie do piachu. Dobra. Ognisty jaszczur pokonany. O, i kolejny. W sumie nic ciekawego z nich nie ma, jeżeli chodzi o lód. No bo poza tym językiem jaszczurów. Ale mają w sumie lód porównywalny do zwykłych jaszczurów, a od zwykłych jaszczurów jest dość mało wart. Jeśli chodzi o opłacalność zabijania jaszczurów, to jest naprawdę niska, tak samo jak i topielców, tak samo jak i zresztą innych gadów, nawet zębaczy, bo że smoczych zębacze, smocze zębacze są świetne, jeżeli chodzi o aspekt zarobku z nich. Ale jednak wszystkie takie inne gady są w sumie, ojejciu, tam widziałem złego gościa, niektórym nie chcę w tym momencie za bardzo walczyć w zwarciu. Którym oczywiście jest pan Jaszczurek. Kurczę, nie w topielca, głupi bezimienny człowieku. O, chyba jednak trafiłem w jaszczura, bo tam 64 expa było. Ładnie bezimienny, wow! Jak ktoś tego dokonał niby? Trafił w topielca, a zginął jaszczur. Magia! Dosłownie i w przenośni, bo to był głos strażnika, czyli zaklęcie. Ale magia, że on, będzie mu się to udało w ogóle dokonać tego. Ale jak mówię, gady są nieopłacalne, jeśli chodzi o aspekt finansowy. Oczywiście no zawsze coś, ale już nawet chyba zwykły wilk jest pewnie warto gada, jeżeli chodzi o to, co możemy z niego uzyskać. Już o wargu, czy na przykład o jakimś innym przeciwniku nie wspomnę. To tak najgorsze są szkielety, z których tylko i wyłącznie kości lecą i przeklęte miecze. A czy przeklęty miecz jakąś tam wartość ma, ale co to jest tak naprawdę? Przeklęty miecz jest naprawdę mało wart. Żółw morski. Jeżeli kara mi spadnie, troszkę się wkurzę na zabijanie tych żółwiów, ale pisaliście, że nie spada, no zobaczymy, stestujemy to. Jeżeli nie spada, to jeszcze potem wybiję te żółwi w jakendarze, ponieważ tam kilka było, a z tych żółwi właśnie można przecież robić ten, czyli z mięsa żółwi można robić młot lołu, czy jakoś tak. Który to? Zwiększa siłę chyba, jak dobrze kojarzę. Siłę albo coś takiego. A oczywiście każdy bonus do siły jest nam na łapkę. Kolejny topielec.
Szkoda, że mojej karmy nie mogę sprawdzić w żaden sposób tutaj, będąc w tym miejscu. Wtedy trzeba z kimś zagadać, żeby móc ją sprawdzić. Takiż mój smutny los. Kolejna musza. Te plaże są... Ta plaża ogólnie jest dość bogata w wszelakie znajdźki. Panie Topielczu, zdychaj pan. Dziękuję bardzo. Kolejny i ostatni. Też powinien paść na 3 strzały. Dajesz no na 3, 4, 5, no 6. No dobra, 6 strzałów. Dwukrotnie więcej niż zakładałem, no ale na krytyka nie mamy zbyt dużych szans, bo tylko 28%, więc nic dziwnego. W ogóle jakąś tabliczkę znalazłem, jak dobrze pamiętam, tam obok tego, no, kuszników drugiego stopnia, obok Gomeza, więc sobie z chęcią użyjemy, sobie kuszą plus 4. Ile już nam kuszy w sumie? Uuu, jestem weteranem kusznictwa, pan. O, krwiopijca oczywiście fokus idzie. Oż ty draniu, powiedz, że mnie ukąsiłeś, ja cię normalnie zaraz wykastruję. Zresztą i tak cię wykastruję. No. Oczywiście, że mnie ukąsił, bo czemu by nie? Bo w imię zasad! Jak jest krwiopijca, to musi być trucizna. Nie ma innej opcji. Chodź, krwiopijco. No chodź. Oj, już idzie, ja tu jeszcze dzik przy okazji się dołączył. No zdechaj, zanim mnie zatruł. Jak mnie zatruł? Nie dziobnął mnie teraz. Składam zażalenie. Ja zostałem dziobnięty, a mnie zatruł. No co za ścierwo. Łap łuk. Ty też łap z łuku. Do widzenia. Ten łuk jednak na krwiopijcy to najlepsza broń. Łuk to jest po prostu broń antykrwiopijcowa. Bo nie ma co używać kusu strażnika, a łuk i tak sobie poradzi. Że wilki się to zaczęły z dzikiem bawić. O, wilkusie. Nieładnie. O. Zostawcie dzika. Zostawcie dzika! No wszystkie będą dzika omnomić. No co za durne wilki. Zostawić mi dzika, ej! Wracać tu. Zostawcie dzika, kurczę no! Się zablokowały, dobra, więc trzeba zabić, póki się zablokowały. Gień. Zostawcie dzika. Wszyscy będą mi blokować to dlatego, żeby ratować tego dzika, tak? Gdzie ten dzik w sumie spadł? Gdzie uciekł? Nie mam pojęcia, chyba w tym kierunku, bo te dalej wilki go gonią. A nie, wilki uciekają przede mną, a nie gonią dzika. Wracaj, durny wilku. O, jak do paladynów podejdą, to już po wilkach w sumie. Alarm! Dobra, z łuku go dobijmy, żeby było bardziej pewnie. Do widzenia. Żeby nie było, że paladyni mi go ukradli. Czyli expa mojego świętego. O, tu jest, że niektórzy z paladynów pospadali aż. Wow, sporo ich tu jest. A przecież to jest dopiero same w sobie wejście. Kurczę, ten fort tak właśnie przypomniało mi się, że kojarzę całe to miejsce w ogóle kojarzę z innej modyfikacji jakiejś. Kurczę.
Nie pamiętam z jakiej, ale... Tak mi się właśnie skojarzyło, że identyczny prawie, że fort był w innej modyfikacji. Kurczę, nie pamiętam w jakiej, bo grałem w nią, nie wiem, co najmniej z 2-3 lata temu, ale no, kojarzę jakąś taką modyfikację, w której był taki fort właśnie na środku tego. Na środku, no, była wyspa i był fort na środku, o tak. Ach, tylko nie pamiętam nazwy tej modyfikacji. Zresztą nic dziwnego, jak powiedziałem, grałem w nią naprawdę dawno temu, ale kurczę, jestem pewien, po prostu jestem pewien na 100%, że grałem kiedyś w coś podobnego, czy grałem w coś podobnego. Widziałem identyczny fort. O, a wy tutaj czego pilnujecie, panowie? Mogę się dowiedzieć? A, to jest wejście do Korinista. No dobra. Czyli to jest to przejście. Okej. Wcześniej nie zauważyłem, że to jest też po bokach. Muszę przyznać szczerze. Jestem ciekaw, czy to też ciała poznikają, które tam poutłukiwałem. Pewnie tak. No to jest tak z 200 golda w tyłek, no ale nic się nie poradzi. Wracamy do fortu Azgan. Ale kurczę, jestem właśnie ciekaw, bo... No naprawdę, że tak powiem, widziałem gdzieś niemalże identyczną wyspę. Fort był w środku podobny, budynki były w sumie prawie że identyczne. Nie, może właśnie Retruning korzysta z tamtego moda jakoś częściowo, ale na jakiej zasadzie to wszystko jest, to nie mam pojęcia.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Ale nawet wyspa miała identyczny kształt, właśnie wokół zamku była taka pseudofosa tamtego. Fiopijce, gincie!
Jedna bestia mniej.
Dziękuję bardzo. No jak mówię, tak mi cały czas to chwyta, że gdzieś to już widziałem. Tam déjà vu jednym słowem. Tylko właśnie nie pamiętam za diabła gdzie. Jak ktoś z was może kojarzy, to może mi napisać taką właśnie modyfikację, gdzie był taki fort. Właśnie pamiętam, że to była modyfikacja do jedynki, że do dwójki, a skąd też do dwójki, bo tam były smoki, jak dobrze pamiętam. O, bo jeden stare sierwajdy przede mną uciekają. Zero honoru. Zero honoru! Wszyscy przede mną uciekają, no. Niehonorowe dranie. O, sakiewka. O, to jest niczyja przynajmniej. Okej, to wszystkie sierwajdy to sobie przede mną uciekać, ta? No dobra, zdychać sierwajdy w takim razie. Bo z miecza to ja właśnie dogonię za diabła. Więc jeżeli nie zatłukę z łuku, to mogę co najwyżej sobie pomarzyć o fragu. Ale z moim skillem z łuku, jak widać, już całkiem ładnie sobie z tymi sierwadami radzę. Kiedyś to było tak, że łuk mało robił i praktycznie był bezużyteczny, a teraz z tą zręcznością w połączeniu z tym skillem z łuku, który wynosi 41%, to naprawdę na mnie to łucznictwo wychodzi. Mimo tego, że jakby nie spojrzeć, jestem wojownikiem. Kurczę, jestem wojownikiem, a z tego łuku faktycznie jest jakiś użytek. Powinien być w sumie większy z kuszy tak naprawdę, no bo jestem wojownikiem, a właśnie w dwójeczce to wojownik korzysta z kusz. W jedyneczce to łucznik też korzysta z kusz, ale w dwójce właśnie kusze są dla wojownika.
To jest troszkę głupie, bo dodawali, kurczę, łucznikowi broń do walki w zwarciu polegającej na zręczności, a właśnie bojownikom dali kusze, które przeliczają się w sporym stopniu z siły. Troszkę to jest nie fair dla łucznika. Tak naprawdę. No ale za to ogólnie łuk zawsze trafia krytycznie w Gothicu 2, natomiast w Gothicu pierwszym łuk w ogóle nie strzelał krytyków. W ogóle łuk nawet nie miał żadnych przeliczników ze zręczności, on miał tylko swój bazowy damage, nic więcej.
Jedna bestia mniej.
Łuk zawsze walił tyle, ile miał damage'a napisane, co było głupie, dlaczego na przykład w MTK był bezużyteczny pewnego momentu gry, bo co z tego, że na przykład, nie wiem, był jakiś łuk, który miał 200 damage'a, skoro miecz faktycznie na przykład też miał 200, ale miecz miał 200, bo tam 300 siły, a łuk miał tylko i wyłącznie 200. Nie miał jakichś tam przelicznika zręczności. I to było bardzo głupie. To jest ścierwojad dalej, dzień dobry. Odpuszczę ścierwojadzie. Niechaj będzie, twoje życie zostanie oszczędzone tym razem. I teraz pytanie, czy na tą plażę biegnę, co wcześniej wbiegłem? Czy biegnę tam do tego lasku? Na plażę, ta? No dobra, czyli zrobiłem jedno wielkie kółko podsumowując. Ale chyba tu w prawo wcześniej na tej plaży nie lazłem, więc mogę teraz się przejść właśnie w prawo. O, i dobra, że się przelazłem, bo jeszcze są topielce. Cześć topielcu, co u ciebie? Dawaj mi tu. Ach, jeszcze nie dałeś mi było plus 1 do siły, draniu! Gdzie mój bonus? +1 do siły! Tam jest jakiś podejrzany most u góry. Jestem ciekaw, gdzie to prowadzi ten mościk. W ogóle spotkaliśmy kiedyś bossa topielców? Spotkaliśmy, jak dobrze pamiętam, tego topielca z misji od gildii myśliwych. Ale spotkaliśmy kiedyś takiego bossa topielców, że z imienia? Może właśnie tamten miał imię, ale jak mam być szczery, to nie pamiętam. Tu w ogóle jest kolejny topielec. Dzień dobry panu. Dzień dobry panu. Widzę, że pan chętny na śmierć, ale chętny też, żeby otrzymać kolejny bonus. Którego jak widzę nie mogę otrzymać. Jednak bicie nieumarłych szybciej te bonusy nabija, aniżeli bicie czegoś tak słabego jak właśnie topielce. I jak wiesz, po prostu to faktycznie zależy, jak powiedziałem, będąc jeszcze w starej kopalni, to zależy od tego, kogo ubijemy, ile tego bonusu dostaniemy. Nie wiem dokładnie, jaki jest przelicznik, ale no zdecydowanie powiedzmy topielec jest wart, nie wiem, na przykład z pół punkta, tak na przykład, taki szkielet na przykład jest warty, o, z 2-3. Więc, że tak powiem, no tłukąc słabych oponentów ten bonus do siły raczej ciężko będzie zdobyć. Tłukąc na poziomie szkieletów dość prosto. No i tak, w takim razie gdzie teraz? No może tam na górę ten most, zobaczymy, czy my tam będziemy w ogóle mogli wejść. Pookrążamy troszeczkę ten fort, bo czemu by nie. Poszukamy, co tutaj w okolicy jest. To jest lokacja dana przez Rudinga, więc jak najbardziej ciekawa. Więc po prostu sobie ją pozwiedzamy i tyle. Tylko, że jak powiedziałem, no fakt, mam cały czas te déjà vu, że gdzieś już tą lokację widziałem. Tylko że cały czas nie mogę przypomnieć, jaka to była modyfikacja. Znaczy, nawet sobie nie przypomnę, bo jakaś to niemiecka nazwa była, aż tam jeszcze jak wie jaka. Ale modyfikacja była, jak dobrze pamiętam, spolszczona, bo zresztą nie grałem modyfikację po niemiecku, bo mój niemiecki kuleje jak nie wiem co.
Mój niemiecki to jest po prostu żal i ból wisny. Po angielsku w gry to ja mogę grać o tak sobie. Po japońsku może niekoniecznie, ale po niemiecku to nie tknę. To już prędzej po japońsku jakąś grałem czas niż po niemiecku. Bo ja był to tylko taki japoński bardziej, no, japoński nieznakowy, no bo no, znakami to wiele się nie doczytam. Że tak powiem, nie znam w ogóle znaków języka japońskiego. Jeszcze słówka to jeszcze jako tako, nie wiem, może z 300 słów znam, a jeżeli chodzi o jakieś znaki, to nie ruszę po prostu. Nie znam, nigdy nie próbowałem się nauczyć, więc no ni diabła. Bariera nie do przejścia, dopóki bym się za to nie wziął na poważnie. Po prostu. A niestety gry właśnie są, jak są po japońsku, to są z tymi znakami. I to jest taki malutki problem. No na szczęście modyfikacji po japońsku do Gothica raczej nie ma. I to jest taki plus. Ponieważ u Japończyków w ogóle Gothic się pewnie jakoś szczególnie nie przyjął. Oni tam mają swoje gry zupełnie inne, tam się właśnie finale przyjmują, etc., etc. Zresztą sobie Final niby jest najpopularniejszym JRPG-iem, o ile dobrze kojarzę, chociaż w Japonii tam wszystko ogólnie jest inne. Na przykład dowiedziałem się, że na któregoś tam Game Boya chyba najbardziej sprzedawaną grą był Tetris, no to tak troszeczkę mnie zgięło. Takie, what the fuck? Tetris? What the fuck? Więc Japońcy mają ogólnie dziwne swoje te megusta. Ale kurczę, nie chciałem tutaj tak koniecznie spać, jak mam być szczery. No nawet mi się gratisowo. No świetnie. Nawet Escape'a nie mogę kliknąć. <laughs> Mi się gratisowo jeszcze gra przycięła. Czyli no, nie jest zacięta, bo wszystko działa, ale no jak widzicie nic nie mogę zrobić. A więc cięcie. Wracam do was po tym malutkim przeskoku. I teraz tu postaramy się nie spadać w dół, bo tam nic nie ma. I utłuczemy tych krwiopijców z łuku, bo oczywiście nie chcę się do nich nawet dotykać. Chyba każdy wie dlaczego. Okej. Jeden leży i drugi też tutaj będzie leżał. Chociaż on ucieka przede mną chyba, wow. Czyżbym był na tyle potężny, że nawet o krwiopijce się mnie boją? Ciekawostka. No i tutaj jeszcze potwory jakoś szczególnie groźne nie są. Najsilniejsze co spotkaliśmy to były w sumie krwiopijce, patrząc, że mają truciznę, a jak nie, no to najsilniejsze coś, co spotkaliśmy, jeżeli chodzi o czystą siłę, to były w sumie ogniste jaszczury. A one no, są groźne, są bardzo potężne, ale jakieś takie imba OP OP to nie są. Więc nic tutaj groźnego w sumie przy tym forcie nie ma, pady, nie widzę, się tym zajęli, co było groźne. Okej. Będziemy strzelać do ścierwojadów sobie. W większości nie utłuczemy, bo one już uciekają po prostu przed nami, ale zawsze tam kilka zabijemy. A zdobywając te cenne punkty doświadczenia. No i dobra, to chyba wszystko.
Ciemny grzyb, mikstura, jaśnie jagoda. W ogóle jaśnie jagoda, <laughs> jaśnie jagoda, leśna jagoda. W ogóle gdzieś wyczytałem, że w returningu ilość zdobytego expa zależy od rozdziału i nie wiem, ile jest w tym prawdy. Ale ciekawe, czy właśnie w kolejnym rozdziale ze ścierwo 1 będzie 21 expa, czy nie. Bo jak tak troszeczkę głupio, że wybijam już teraz te wszystkie szkielety, ale jak nie, no to w sumie walić to. O, i teraz znajdźmy tu jakąś miksturę, wątpię, że jakaś przydatna mikstura to była. Chociaż może, no w sumie każda mikstura przydatna, prawie każda, ale no wątpię, że ta jakaś była taka szczególna. Ale jest tutaj masa jagód, to oczywiście z jagód można jak najlepszy użytek zrobić, jakby nie spojrzeć. Dobra, to już chyba wszystko tutaj w tym miejscu. Jeszcze całego fortu tutaj nie zwiedziliśmy wzdłuż i wszerz, okolic fortu, do fortu jeszcze nie wchodziliśmy nawet, ale już co nieco tutaj sobie zahaczyliśmy. O co nieco zahaczyliśmy, o tak. To brzmi lepiej. Została nam tylko taka ta leśna część tego miejsca i to będzie wszystko chyba. No bardzo coś pominąłem, a wtedy bym was prosił po prostu o informację, bo wiem, że niektórzy właśnie już przeszedli returninga, bo są już dalej ode mnie. Bo nawet jeżeli zaczęli powiedzmy w tym samym czasie co ja, no to oczywiście ja to miałem przerwę itp. Itd. I oczywiście nagrywanie troszeczkę ogranicza to, ile mogę dziennie w grę grać. Muszę przecież to wszystko jeszcze potem wyrenderować, etc., etc. Więc pewnie jak ktoś nawet zaczął w tym samym momencie co ja przechodzić returninga, to jest dalej zazwyczaj, a nie bliżej. Chociaż zależy też, bo bądź co bądź, ja tutaj troszeczkę ogarnięty tego Gothica jestem, więc zupełnie nowicjusz może troszeczkę jednak woli to wszystko robić niż ja. Chociaż takich zupełnych nowicjuszy chyba aż tak wiele nie ma. Nie czuję, jak rymuję. O, i tu właśnie zaczeka część leśna tej wyspy. Tutaj po prostu, że to jest plaża, część leśna i ten taki wystający bardziej w kierunku morza klif. O tak, tak sobie podzielmy ten cały teren. Widzę jaszczurkę. Bo jak powiedziałem, w tej części żeśmy za bardzo nie zwiedzali. Tutaj właśnie biliśmy się z tym wszystkim, jak nam dzika goniło. Jaszczurku padasz, sorry bardzo. On guard. Mamy za żałosne wyszkolenie w tym mieczu, ale i tak, no nasza siła to jednak jest druzgocząca siła. Mamy te swoje 152 punkty siły, razem z tym mieczem bijemy chyba 130, 238, 288 obrażeń, no. A to już nie jest mało. Szczaw królewski, wow. Fort Azgan widzę pełny ciekawych rzeczy. I gobliny także przed nami uciekają? Kurczę, jesteśmy za silni już dla wszystkiego prawie, co w tej wyspie jest. Ciekawostka. Wszystko przed nami ucieka. I tu była chyba jaskinia, jak dobrze pamiętam, gdzieś na tej modyfikacji. A czyli nie, że te wyspy były identyczne, nie, że tamta była identyczna jak ta, bo były spore różności, ale były strasznie podobne te wyspy. Cześć, goblinie. Czemu przede mną uciekasz? Przecież nic złego ci nie robię. Goblinku, stój! No i dobra, widzisz, nie chciałeś stanąć, to zapłaciłeś za to swoją najwyższą cenę, jaką tylko mogłeś. O, nawet takie przejście było na tamtej wyspie. What the fuck? Toż to jest pokopiowane wszystko. O, wargi, niedobrze. Nie spodziewałem się tutaj wargów spotkać.
Dlatego chodzę tutaj z mieczem jednoręcznym, że właśnie wargów się nie spodziewałem. O kurczę. One handem to jednak walczyć z wargami to nie jest byle co. A zwłaszcza z czterema. A wiecie, mówiłem, że same sobie potwory tutaj są, to mi wargi gra dodała, nie? Magia. Kurczę, no zżarły mnie, wow! Wow, seriously? Pierwszy z dawna, żem padł tak podczas normalnej walki. No dobra, skoro tu są takie potwory, no to nie mam innego wyjścia. Miecz asasyna idzie w łapę i tyle. Jaszczurko, padasz. No i dobra, będziemy musieli tu handów położyć, bo bez krytyków niestety cios w Gothicu to nie cios. Niestety. Tak samo było w w MTK-u. Jak w MTK były normalnie kryty, to jeszcze MTK nie byłby taki porąbanie trudny. A, to nie był szczaw królewski, jednak to była skała krystaliczna. Boże, przeczytałem szczaw królewski, jaki jestem powalony. <laughs> Nie wiem, czy ja ślepy jestem, czy jak. Goblinki, wracać mi tu, no proszę, tym razem nie uciekajcie aż tak daleko, no weźcie. Co za gnidy. Widzicie ich? Kiedyś to mnie chciały zaciukać, teraz to run, run! Bezimienny, uciekać! Najszybciej jak tylko potrafisz. Dobra. Pozostałe krzepice pouciekały. O! Goblin, który się mnie nie boi, ciekawostka. O, jest jaskinia, faktycznie. Kurczę, to jest <laughs> identyczna lokacja jak w tamtym modzie, w który grałem. No what the fuck? Nie wiem, czy twórcy wykorzystali po prostu tą samą mapę, czy jak. Ale tam też była właśnie tu jaskinia. Kuźwa mać, no identyko. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale identyko. I co my tu mamy? Gin, piwo, wodę, pieczone mięso, złoto, eliksir, jabłko. To tam dalej też taki powinien być kanion, tam jak się w lewo idzie. Czy kanion? Kanion to ciężko to nazwać. Tam są góry i tyle, o tak. Ja tylko jeden nazwał, bo nie jestem pewien, czy to można nazwać kanionem. Zapiszmy grę. Właśnie po lewo powinny być góry. W sumie nie wiem, czemu to jest, jakim cudem to jest identyczne, no ale jest i tyle. Jest i trzeba do tego przywyknąć. Może tam takiej plaży chyba nie była, a może i była, nie pamiętam. Może było coś innego zamiast tej plaży. Ale wyspa praktycznie identyczna. Ta część o tutaj, co jesteśmy, to jest identyko. Kropla w krople. Ja nie wiem, jak to jest możliwe. Może po prostu, nie wiem, ten sam rodzaj mapy, czy może sam twórca, naprawdę nie wiem. Ścierwojady, nie uciekajcie mi, proszę. Proszę, ścierwojady. O, dobry mam cel. Z takiej odległości? Bezimienny! Twój skill naprawdę wzrósł. Naprawdę wiesz tego efekty. Kurczę, nie spodziewałem się. No, krwiopijca padasz. Ty po lewo też, draniu. No, podejdź tu.
Dobra, zdjęliśmy dwa, to na razie wystarczy. Z krwiopijców są te całe żądła, które są dość cenne, więc będę oczywiście zbierał. Ale też masa leśnych jagód jest, które są również cenne, więc również będę je zbierał. Bo czemu by nie? W imię zasad. Albo i kwasów. Tu jeszcze był jeden, gdzieś dobrze pamiętam, kropica. I coś słyszę złego. I to nie tylko kropicę. Oj, tu jest kropica też niestety. I co nas ściga, podsumowując? A, ścigał nas jaszczur, ale zajął się jednak cielskiem ścierwojada. Oj, zębacz nas ścigał, to ciekawostka. Bez krytyka tutaj zębaczowi bije? O kurcze. Wow. Wow, ten miecz asasyna jest o niebo lepszy od tańca śmierci. A i tak on jeszcze do tych najlepszych nie należy. Giń, kropijczy pomiocie, do widzenia. <laughs> Ja odkąd mam ten łuk, to krwiopijce już nie są mi straszne. Już wcześniej miałem głos strażnika, no ale kurczę, głos strażnika na krwiopijców używać. Wiesz, to jest taka strata, że ja cię pierdzielę w co niedzielę. A mamy tutaj coś ciekawego? Tak, leśna jagoda, ciemny grzyb, ciemny grzyb. I tam są również zębacze, jak dobrze patrzę. Nie czuję, jak rymuję. I się tym wcale nie przejmuję. O, czy to był troles? Tak, co robi troles w ogóle w takim miejscu? Czyżby gdzieś tu w okolicy miałyby być trolle? Ciekawostka, te trolle są wszędzie, jakby nie spojrzeć. Gdzie nie pójdziesz, to troll. Jeden lub dwa, albo i nawet trzy, cztery, czy milion. O, co tu są za potwory w okolicy? Wyjmijmy łuk. Zębacz, wilk, wilk, no to nic groźnego. Zębacze i wilki, odkąd mam wyjęty mój tutaj miecz zabójcy, tam asasyna, już nie pamiętam, to są niczym szczególnym. Ja trzeba w te krzaki patrzeć, bo tutaj pewnie jest masa roślin poukrywanych w tych krzakach. Ale tam coś chyba było, tylko to pominąłem. Nie, jednak nie. I tu chyba jest... Nie, to jest ogniste pokrzywanie, szczaw królewski. Tu były wilki chyba, ale uciekają, no właśnie. Wilki się mnie boją już. No, głupie wilki, kurcze. Tylko zębaczyki się mnie już nie boją z tych tej okolicznych potworków, jaszczury. Wiem czemu w sumie jaszczurek, jaszczury nie są zbyt mocne. Są pierwsze niebo słabsze od zębaczy. A w sumie dają prawie tyle samo doświadczenia, to już w ogóle jest totalna głupota. Wiesz, ten jaszczur pada na strzała, zębacz na jakieś 4. A kurczę, w sensie jest tyle samo expa. Bullshit. Oj. Gdzieś słyszę coś złego. Giń! Giń! Kurczę! I tu mieliście przykład tego, o czym mówiłem całkiem niedawno. Znaczy dawno, zobacz, to 40 odcinków temu. Pff, całkiem niedawno, bitch please. O kurczę, tu miałem ostatni zapis, ale dupcia. Nie spodziewałem się, że wstanę otruty.
No dobra, to dokończę moją myśl i może zakończę ten odcinek w tym momencie w takim razie. Co chciałem powiedzieć? O tym, co mówiłem wcześniej, że jeżeli jest jakiś potwór obok krwiopijcy, to jeżeli ten potwór nas zaatakuje, gdy krwiopijca jest w okolicy, to on nas zatruje. Tak, to jest głupie, że nie musi to być krwiopijca. Po prostu potwór obok krwiopijcy dalej może nas zatruć. To jest totalny bullshit, ale tak jest. I nie wiem, czy jest to spowodowane. To po prostu jest takie what the fuck, jednym słowem. I to też nie tyczy się chyba wszystkich potworów, tylko niektórych. Nie wiem zupełnie, czemu tak jest, czemu niby atak innego potwora odpala trigger trucizny, czyli taką, no powiedzmy, nie wiem, jakby to powiedzieć, wymóg trucizny, o tak. Nie wiem, czemu tak jest, ale to moim zdaniem powinno być w trymiga zmienione. Jestem ciekaw, czy w patchu 1.2 to jest poprawione przez Venture, czy nie. Znaczy ten patch jutro zainstalować, wtedy zobaczę właśnie, bo tam już mi pisze, kiedy weź odcinki z patchem, a ja tu kurczę jestem tak już troszeczkę do przodu, jakby nie spojrzeć. Zębacz, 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 jaszczur, jaszczur, dobra. Ciemne grzyby, jej! Czyli w sumie nic ciekawego. No i teraz dobre pytanie ja mam. Gdzie są durne krwiopijce? No i też na tyle w tym odcinku. Oczywiście, jak mówiłem, już tutaj dokończę to, co wcześniej zrobiłem samemu, żebyście nie musieli na to patrzeć po raz drugi, bo to nie ma najmniejszego sensu. Na razie i cześć.